I jest z nami gość polityczny dzisiejszego poranka, Jan Filip Libicki, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Senator, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy bardzo serdecznie o poranku. No i co w polityce? Wielka polityka, międzynarodowa polityka żyje jeszcze chwilę Nord Stream dwa, no i tym, co zadecydował, zadecydował polski sąd, czyli wypuszczenie Ukraińca Wołodymira Z, Z, jakkolwiek na to patrzeć i jak cytować, bo są różne szkoły, ale jak patrzy na to pan jako no, jeden z ważniejszych polityków w P S L?
No trochę pani przesadza, ale dobrze. Zostawmy tą przesadę na boku.
Ani trochę.
Ja się, ja się cieszę z e, takiego wyroku e, polskiego sądu, bo powiedzmy sobie bardzo jasno i wprost, tak, dlaczego była możliwa agresja rosyjska na Ukrainę. No ona była możliwa dlatego, że latami, że, że tak powiem, Zachód, a w szczególności Niemcy, kupowały surowce energetyczne od Federacji Rosyjskiej. Czy Federacja Rosyjska wykorzystywała te fundusze na rzecz podniesienia poziomu życia swoich obywateli na przykład? Nie. Federacja Rosyjska wykorzystywała te fundusze wyłącznie po to, aby zbudować swoją armię, dzięki której mogła zaatakować Ukrainę. Ja przypomnę, że mój ojciec, Marcin Libicki, który był posłem do Parlamentu Europejskiego w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące dziewięć, już wtedy podejmował działania, które miały ten gazociąg zablokować. Między innymi podnosił aspekty ekologiczne, że puszczanie tej rury po dnie Bałtyku zaszkodzi ekosystemowi Bałtyku. I wtedy Gerhard Schröder, jeden z dyrektorów Gazpromu, przyjeżdżał kilka razy do Brukseli i do Strasburga, żeby próbować ten raport zablokować. To, co zrobił Władimir Rzet, to jest po prostu pewien krok dalej i bardziej radykalny, ale to jest dokładnie to samo działanie, żeby przerwać finansowanie przemysłu wojennego Federacji Rosyjskiej. I w związku z tym cieszę się, że polski sąd taką decyzję podjął.
Panie senatorze, <clears throat> ta cała rozgrywka międzynarodowa, ona wpływa też bezpośrednio na nasze polskie interesy. No, na przykład fakt, że próbują główni gracze w Unii Europejskiej jak najmocniej zakotwiczyć Ukrainę, no może nie w samej Unii, ale blisko Unii, no powoduje na przykład pewne ułatwienia dla ukraińskiej gospodarki, na przykład dla ukraińskiego rolnictwa, jeśli chodzi o obecność na rynkach unijnych. No to już bezpośrednio wpływa na nasze polskie interesy. Zostaliście jako Polskie Stronnictwo Ludowe teraz w ostatnich dniach bardzo mocno skrytykowani przez Krzysztofa Bosaka, na przykład jednego z liderów Konfederacji i wicemarszałka Sejmu, dlatego tutaj go cytuję, który powiedział właśnie w kontekście relacji gospodarczych, umowy, przedłużenia umowy z Ukrainą przez Unię Europejską, wręcz powiedział, że jako P S L, jako tutaj członek koalicji odpowiedzialny też za sprawy rolnicze, nie dbacie o ten sektor. Nawet tutaj pojawił się zarzut zdrady.
Znaczy ja bym, ja, ja bym powiedział tak, no, u, uważam, że tutaj y, przynajmniej takie minimum, które bym chciał powiedzieć, to to, że pan e, poseł Bosak, pan marszałek Bosak jest w tej sprawie zbyt surowy. Ja przypomnę, że przed dwudziestym trzecim rokiem była kwestia wpływu produktów rolnych z Ukrainy, była mowa o tak zwanym zbożu technicznym, tak dziwne określenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przypomnę, że za naszych rządów pan nie słyszy o tym, żeby ten proceder dalej trwał. To jest kwestia pierwsza. Kwestia druga jest następująca. Tu trzeba moim zdaniem znaleźć jakiś balans i próbujemy go znaleźć, bo z jednej strony jestem przekonany o tym, że naszym geopolitycznym interesem jest jak najbardziej zakotwiczyć w różnych formach i w różnych formatach Ukrainę w strukturach Zachodu, a z drugiej strony starać się o to, żeby polskie rolnictwo poniosło z tego tytułu jak najmniejszy uszczerbek. I próbujemy, że tak powiem, ten balans znaleźć. Oczywiście to nie jest łatwe. Różne głosy padają, różne są debaty. No ja mogę powiedzieć tak, ja słyszałem ze strony kogoś, ale z organizacji pozarządowej, która zajmuje się rolnictwem, żeby na przykład e, zastanowić się nad tym, czy nie warto w jakiś sposób e, tych produktów ukraińskich rolnych, które będą do Europy płynąć, na przykład, żeby Polska je w jakiś sposób przetwarzała i w formie bardziej przetworzonej wysyłała dalej, tak? To jest taki głos, który słyszałem w różnych debatach i który mnie zaciekawił. Czy tak rzeczywiście jest? Ja nie wiem, bo jako młody działacz P S L-u e, i to do tego z miasta, jak to często o mnie mówi redaktor Klarenbach, nie jestem aż tak biegły w kwestiach rolnych, natomiast uważam, że tu trzeba znaleźć pewien balans właśnie.
No nie, ale panie senatorze, przepraszam, już zostawmy ten dowcip o młodym działaczu P S L-u, bo już wystarczająco długo jest pan na scenie politycznej, żebyśmy tutaj no, nie uciekali w tego typu e,
Nie, nie, redaktor
Żegnamy się nie od...
żarty, więc jednak pozwoli pan, że ja będę pytał pana o politykę P S L-u i też pewien element strategii.
Ale oczywiście.
No, czy to jednak nie jest tak, że te ustępstwa idące, jeśli chodzi o politykę gospodarczą, już nie za poprzedniego rządu, który zresztą akurat za te kwestie zapłacił bardzo mocno utratą poparcia częściowego na wsi, między innymi za te kwestie związane z niedopilnowaniem spraw związanych z polskimi interesami, interesami polskiego sektora rolnego. Czy nie jest jednak teraz tak, że w imię tej idei, że należy jak najbardziej łączyć Ukrainę w strukturach Zachodu, w tym również w strukturach europejskich, nasze ustępstwa idą za daleko, że wszelkie takie pomysły, że tutaj będziemy mieć jakieś zabezpieczenia, może po prostu, po prostu Polska powinna wzorem wielu innych krajów europejskich, tam gdzie to dotyczy ich, naszego interesu gospodarczego, stawiać się dużo mocniej. No, Niemcy, kiedy coś dotyczy bezpośrednio ich na przykład sektora powiedzmy samochodowego są w stanie absolutnie przejść do porządku dziennego nad wszelkimi głoszonymi przez siebie ideałami europejskimi.
Znaczy,
Czy my tutaj nie jesteśmy po prostu za bardzo miękcy?
No to nawet znalazły nowy rynek zbytu, to a propos niemieckich aut i Ameryki Południowej i tej umowy Mercosur.
ty, tylko ja, znaczy ja bym powiedział tak, no to rozmawialiśmy w ramach rozmowy o panu Wołodymirze Rzet, powiedzmy o polityce e, zagranicznej Niemiec, tak, bo to się nakłada. I teraz e, pytanie moim zdaniem, czy, czy polityka zagraniczna zawsze podporządkowana wyłącznie interesom gospodarczym jest trafna. Jak widzimy na przykładzie niemieckim, które, który w dużej mierze jest właśnie taką polityką, która bierze pod uwagę wyłącznie interesy gospodarcze, a nie także kontekst geopolityczny, tego typu polityka okazuje się błędna i mówiliśmy o tym poprzednim razem, więc ja mogę, ja mogę tylko powiedzieć, zanim przejdę do Mercosuru, bo nie chcę, żeby pan mi zarzucił, że od czegoś uciekam. Ja jeszcze raz to powtórzę. Ja jestem zwolennikiem zakorzenienia Ukrainy w strukturach Zachodu, dlatego że, że tak powiem, gdyby Ukraina padła i gdyby Zachód jej nie pomagał, tak jak jej pomaga w tej chwili poprzez broń, to my byśmy mieli Władimira Putina na naszej wschodniej granicy, tak jak mamy na granicy Polski z Białorusią. De facto Władimira Putina. Więc pewien balans trzeba znaleźć, ale ja bym tu nie, nie kierował się wyłącznie interesem gospodarczym, w tym wypadku interesem rolników. Tak? To jest jakby pierwsza, pierwsza kwestia. Co do umowy Mercosur, no to znane są już w przestrzeni publicznej wypowiedzi byłego ministra spraw zagranicznych, pana Jacka Czaputowicza, który na spotkaniu ze swoim brazylijskim odpowiednikiem rękami i nogami zachwalał umowę Mercosur. Trzeba sobie zdawać sprawę.
No ale Jacek Czaputowicz już ministrem nie jest, no i dawno przestał w ogóle bratać się z Prawem i Sprawiedliwością, to, to jedna kwestia.
Nie, tak. No, no dobrze, no ale to, to,
No a teraz władzę ma Koalicja Obywatelska.
No właśnie, no bo rządzicie od ponad roku, więc tu już jakby...
dobrze, od, dobrze, o, dobrze, oczywiście, więc sekundkę, ja tylko, ja, ja nie chcę w związku z tym zdejmować z nas tej odpowiedzialności, natomiast też chcę powiedzieć, że tego typu, e, że tak powiem, e, procesy jak negocjowanie umowy Mercosur w Unii Europejskiej trwają latami, więc my odpowiadamy za ostatnie dwa lata negocjowania tej umowy, a Prawo i Sprawiedliwość nie jest w tej kwestii całkowicie
Tak jest.
Ale ponieważ nie ma, rozumiem, po żadnej ze stron mikrofonu nikogo z Prawa i Sprawiedliwości, więc może rozmawiajmy jednak o waszej polityce.
niewinne, bo nego... No dobrze, ale dobrze, ale dobrze, ale W związku z tym ja po...
No to wspominając Prawo i Sprawiedliwość, to Karol Nawrocki, oczywiście nie należący do Prawa i Sprawiedliwości, ale kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, dzisiaj prezydent, spotkał się z, między innymi z Giorgią Meloni w tej sprawie we Włoszech. No i padają pytania właśnie ze strony opozycji dzisiejszej, czyli Prawa i Sprawiedliwości, o to, jakie spotkania w tej sprawie odbywał Radosław Sikorski, który teraz odpowiada za Mercosur.
Dobrze. Ja, ja mogę powiedzieć tak, ja, to prawda, pan prezydent Nawrocki spotkał się z Giorgią Meloni. Zdaje się, że był lekko zaskoczony faktem, że nic w tej sprawie nie uzyskał. Nie wiem, uczciwie mówiąc, nie wiem, jakie spotkania w tej sprawie odbywał pan minister Sikorski. O tym jednym spotkaniu pana prezydenta Nawrockiego wiem. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że jest w tej sprawie stanowisko polskiego rządu, że polski rząd będzie robił wszystko, żeby umowę Mercosur zablokować. Czy ją się da zablokować? Pojawiają się głosy, że może być to trudne i że może się to nie udać. I jeśli by się to nie udało, to trzeba uruchomić mechanizmy, które jak najbardziej e, polskim rolnikom te straty zrekompensują, ponieważ polscy rolnicy przez dwadzieścia lat bycia w Unii Europejskiej zainwestowali w swoje gospodarstwa, aby mieć jak najwyższe standardy, których Unia Europejska wymagała, a, a dzisiaj ta sa-
To wiemy. I media społecznościowe obiegają informacje o zmarnowanej papryce, o śliwkach, które mają iść na y, zniszczenie. Ludzie przyjeżdżają i wykupują od rolników y, ich plony, no bo, bo właśnie tak wygląda dzisiaj rynek.
No więc, proszę pani, z całą pewnością, jeśli umowa Mercosur wejdzie w życie, to moim zdaniem ten rynek będzie wyglądał jeszcze gorzej, bo do, do Europy napłynie żywność, że tak powiem, dużo, dużo gorszej jakości.
No właśnie.
I, i odpowiadam jeszcze raz, to trzeba zrobić wszystko, żeby tą umowę zablokować, a jeśli by się to nie udało, trzeba zrobić wszystko, żeby, że tak powiem, wprowadzić dla polskich rolników jak najdalej idące mechanizmy osłonowe. Tyle mogę w tej sprawie powiedzieć. Nie są mi znane spotkania, które w tej sprawie odbywał pan minister Sikorski, a, ale, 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 ale być może były.
Mhm. Jak... Może ich nie było. <laughs> Ja kończąc ten wątek chciałabym... No to by się pewnie pochwalił, tak sądzę. No jak ostatnio na przykład z, właśnie spotkaniem z, z brytyjską swoją odpowiedniczką, ale zostawiając na boku i kończąc ten wątek, bo Komisja Europejska najpierw zgodziła się na tę umowę, jak wiemy, choć jeszcze przynajmniej ostateczny werdykt, no ale raczej przesądzony.
Zwłaszcza, że lubi się chwalić.
To potem przyjęła taki dokument, który ma właśnie jakby minimalizować skutki przyjętej przez samą Komisję umowy, co jest naprawdę <laughs> fantastycznym posunięciem. No jednak no po co przyjmować umowę, żeby za chwilę przyjmować dokument, który łagodzi skutki jej przyjęcia, to tylko Komisja Europejska zna odpowiedź na to pytanie.
Możemy iść dalej.
No ale,
Widzę, że Antoni <laughs> chciałby coś powiedzieć.
Ale poczekaj, to, to niech pan senator najpierw coś powie na to, co powiedziałaś.
Proszę bardzo, panie senatorze.
ale, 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 ale do, do czego ja mam, pani wygłosiła pewne stanowisko i teraz do jakiej części tego stanowiska ja miałbym się, ja miałbym się odnieść?
Czy ja chciałam dopowiedzieć? Pan nie musi komentować, jeśli pan nie chce. <laughs> No dobrze, czyli Mercosur, stanowisko pańskie jest takie, trzeba zablokować, ale nie wiadomo jak.
Znaczy, znaczy wie pani, mnie, mnie, znaczy inaczej, ina, inaczej, mnie nie, no jeżeli się nie, znaczy to trzeba zablokować przez zbudowanie stosownej większości, a jeśli tej większości się nie uda zbudować, a po stanowisku pani Meloni, po rozmowie z panem prezydentem Nawrockim wygląda na to, że znalezienie takiej większości będzie trudne, to trzeba wprowadzić.
No.
Ja rozumiem, że ten drugi dokument to jest trochę dokument w takim duchu, o jakim ja mówię, czyli skonstruowania odpowiednich mechanizmów osłonowych. Natomiast ja chciałbym, jeśli pani mi yy, daje prawo wyboru, do jakiego elementu pani wypowiedzi miałbym się odnieść, to tak, to ja bym, to ja bym, yy, yy, że tak powiem, tylko przed, przez jedną rzeczą przestrzegał i przestrzegam o tym od lat.
Bardzo proszę wybierać.
Ja uważam, że ostatnie dwadzieścia, już prawie jeden lat Polski w Unii Europejskiej to jest bezprecedensowy skok gospodarczy Polski dzięki zaradności Polaków, tak? I teraz ja jestem przekonany i podzielam tą opinię, że Unia Europejska i Komisja Europejska jest tworem bardzo daleko zbiurokratyzowanym, przebiurokratyzowanym. Ma całą masę olbrzymią wad, ale e, pragnąłbym e, ostrzec przed tym, żeby nie robić takiej sytuacji huzia na juzia, wszystko co złe to jest Komisja Europejska i Unia Europejska. Bo po pierwsze, to, bo, bo, po, bo po pier- ale sekundkę, pan pozwoli, że dokończę.
Ale panie senatorze, i...
Bo po pierwsze to jest nieprawda, a po drugie moim zdaniem ten mechanizm narzekania, że wszystkiemu jest winna Unia Europejska, doprowadził w Wielkiej Brytanii do Brexitu.
pozwolę.
Czy dzisiaj Wielka Brytania ma się lepiej niż przed Brexitem? Nie. Więc ostrzegam przed takim totalnym krytykowaniem Komisji Europejskiej i
No
My mówimy o
Unii
ale to,
kwestii
Europejskiej.
to, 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 to nie zwalnia nas, jakby to tu już ja teraz ym, pozwolę sobie coś powiedzieć, nie zwalnia nas chyba od myślenia na temat pewnej ewolucji Unii Europejskiej i tego, że ten sam mechanizm polityczny, który przez te ostatnie dziesiątki lat rzeczywiście pozwolił Polsce na ogromny awans materialny, w tym również polskiemu rolnictwu.
Mercosuru, my o jednym temacie. Tak.
No to każdy, kto jedzie przez Polskę, po prostu to widzi.
Oczywiście.
Równocześnie zmienia się i wielu obserwatorów, niekoniecznie marząc o Brexicie, zwraca uwagę po prostu na to, że pewne elementy ewolucji tej Unii, które były dla nas korzystne, teraz powoli też w związku z tym, że się rozwinęliśmy, zaczynają stanowić dla nas pewien kaganiec rozwoju.
No tak, ale...
Tu mówimy i polityce klimatycznej, ale też na przykład o dławieniu tych dziedzin gospodarki, takich jak chociażby sektor logistyczny.
No ale to ja, ale, ale tak, ale, ale proszę pana, ale ja o tym mówiłem już w momencie, w którym, i byłem, państwo wiecie, że ja mam bogatą przeszłość partyjną, i mówiłem już o
Tak.
Wiemy, wiemy.
tym, w, tak, i mówiłem już o tym wtedy, kiedy byłem w Prawie i Sprawiedliwości, kiedy solidarnie świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński i Radosław Sikorski podpisywali traktat lizboński, tak? To mówiłem, że to idzie w tą stronę i byłem w tej części klubu Prawa i Sprawiedliwości, jako wtedy jego członek, które, że tak powiem, po ciężkiej walce wywalczyło sobie prawo do głosowania przeciwko traktatowi lizbońskiemu, których, którego to prawa Jarosław Kaczyński swoim posłom chciał odmawiać i dopiero na skutek buntu, który się tam podniósł, pozwolił pewnej grupie, w której i ja byłem, głosować przeciwko traktatowi lizbońskiemu. Więc to nie jest tak, że ja nie widzę tego procesu. Ja ten proces widzę, ale uważam, że jest tak, że plusy zdecydowanie przeważają nad minusami.
Dobrze, to pewnie bym z panem podyskutował w takim razie, jak od takiego stanowiska w twardej, eurorealistycznej frakcji Prawa i Sprawiedliwości, jak pan przewędrował do P S L-u, ale to oczywiście jakby to jest pana <laughs> sprawa polityczna, nie nasza. Natomiast mam pytanie bezpośrednio już związane z P S L-em, jeśli pan senator pozwoli, mianowicie ta walka o zniesienie dwukadencyjności samorządów. Tutaj podobno wasz lider, pan premier Kosiniak-Kamysz, mówi, że jak to nie zostanie zniesione, to wtedy on będzie z kolei promował dwukadencyjność również posłów. No, wydaje się, że w tym mechanizmie jakby, żeby nie było dwukadencyjności w samorządzie, tutaj trochę wskazywano na to, że jednak samorząd to jest trochę coś innego niż parlament, który zawsze jest na widoku i że ta taka wielokadencyjność, która na przykład powoduje, że w wielu miejscach Polski te same ekipy rządzą przez wiele, wiele lat, no przynajmniej w wielkich miastach, które znamy, widać, że to prowadzi do mechanizmów wręcz patologicznych czasami. Skąd u was ta walka o akurat zniesienie tego elementu?
Proszę pana, wydaje mi się, że to jest dosyć proste. No ja mogę powiedzieć tak, oczywiście mamy dwa i pół tysiąca samorządów i pewnie pośród tych dwóch i pół tysiąca samorządów w Polsce znajdzie pan taką sytuację, w której, że tak powiem, przez zajmowanie przez konkretne osoby przez wiele lat stanowiska wójta, burmistrza czy prezydenta dochodzi do pewnych sytuacji patologicznych. Ale w przegniatającej większości przypadków ci, którzy rządzą przez wiele kadencji, są po prostu dobrymi gospodarzami. I ja nie, wi- nie widzę, ja sam rozmawiacie państwo ze mną, e, który e, z miasta Poznania z państwem rozmawiam, tak? I e, pamiętam, do, i pamiętam dobrze kadencję prezydenta Grobelnego.
No tak.
Pan prezydent Grobelny rządził cztery kadencje i po, po czwartej kadencji ku zaskoczeniu wszystkich e, poznaniacy powiedzieli mu wystarczy. Więc nie było potrzebnych, potrzebnego mechanizmu.
No ale sami mu powiedzieli, no właśnie, sami zadecydowali, a cztery razy go wcześniej wybrali.
No, no właśnie, więc, więc, wie, więc dlaczego obywatelom, mieszkańcom naszych małych ojczyzn Mamy odbierać to prawo, żeby decydowali, czy chcą, żeby dobry włodarz był dalej ich włodarzem, czy też nie.
Mhm. To znaczy
Uważam, że ludzie, myśmy przed programem rozmawiali trochę z panią redaktor o wspólnotach lokalnych.
o prasie lokalnej.
Tak, i mu...
Chciałam właśnie do tego nawiązać i podać inny przykład.
tak.
No właśnie, bo w Ełku, skąd ja pochodzę, e, też jest prezydent.
Byłem w Ełku w niedzielę.
O, no widzi pan, piękne miasto, prawda? Nawet jesienią.
Tak, bo, bo mam, bo mam tam, mam tam moi kuzynki syn służy tam w jednostce wojskowej.
<laughs> Tak, no to jest też blisko tej wschodniej flanki NATO, tego przesmyku suwalskiego, to też jest ważny punkt z tego punktu widzenia.
Tak.
Natomiast chciałam o tej właśnie kadencyjności, ponieważ tam rządzi od wielu, wielu lat Tomasz Andrukiewicz, który jest właśnie też przykładem na to, że ludzie, lokalni mieszkańcy wybierają go po raz kolejny i kolejny i kolejny. I to jest więcej niż dwie kadencje, trzy minimum. Teraz musiałabym sprawdzić, czy też cztery, ale na pewno trzy. No i teraz zaczęły się dziać rzeczy inne niż powiedzmy jeszcze cztery czy osiem lat temu. Mianowicie ludzie zaczynają zarzucać właśnie skostnienie, układowość, że tam dochodzi do decyzji zawsze po tej samej linii, że ja nie wiem, czy to są informacje sprawdzone, już dawno tam nie mieszkam i też nie śledzę, ale widzę, co się zaczęło dziać. Właśnie to To jest chyba przed tym przestroga, żeby to ta władza nie zasiedziała się i nie utworzyła pewnego układu, który potem będzie trudno rozbić.
No dobrze, ale jeżeli, widzi pani, jeżeli ludzie to mówią, to ja, y, mieszkańcy Ełku, to znaczy, że w następnych wyborach jest dosyć duże prawdopodobieństwo, że to nie przepis prawny uchwalony w Warszawie, tylko mieszkańcy Ełku powiedzą swojemu prezydentowi: panie prezydencie, dosyć. Za bardzo skostniało, proszę pakować walizki i wyprowadzać się z gabinetu. I zostawmy y, mieszkańcom Ełku to prawo decyzji, tak uważam.
Mhm.
Zwłaszcza, że mamy do czynienia z, też z sytuacją pewnej, że tak powiem, nierówności, jeśli chodzi o szczeble samorządu, bo ta zasada, która obejmuje wójtów, burmistrzów, prezydentów, nie obejmuje na przykład starostów i marszałków województw, tak? Dlaczego? No, jeżeli um, uważamy, że tak mamy to, że tak powiem, od, odświeżać odgórnie, tak to nazwijmy, no to niech to odświeżenie dotyczy wszystkich, a nie wyłącznie wójtów, burmistrzów i prezydentów. I choćby z tego powodu jesteśmy za tym, aby te, to, ten, ten mechanizm po prostu zlikwidować i oddać władzę mieszkańcom.
Panie senatorze, to na koniec pytanie z tej dużej krajowej polityki. Czy jako Działacz P S L-u, już wcale nie młody, bo siedem lat to już jest piękny wiek. Zgadza się pan z jednym z nes- zgadza się pan z jednym z nestorów Polskiego Stronnictwa Ludowego, panem Markiem Sawickim, że jednak zmiana premiera jest konieczna.
Tak, tak, to prawda.
No pan premier chodzi po mediach i opowiada te dziwne historie o tym, że jak się dostaje trzydzieści procent, to się realizuje trzydzieści procent obietnic wyborczych. To dziwi, zdaje się, nawet część jego zwolenników, przynajmniej w komentarzach, ale tak już całkiem serio. Czy zgadza pan się z Markiem Sawickim, że dla przetrwania koalicji zmiana premiera jest nieodzowna?
Znaczy, proszę pana, jakby to powiedzieć tak, zawsze pewna zmiana personalna na początku budzi pewne nadzieje, tak? Więc i zawsze ten, kto obejmuje to stanowisko, otrzymuje pewien kredyt zaufania. Więc na pewno gdyby do takiej sytuacji doszło, to na pewno na krótką chwilę te sondaże nas wszystkich jako koalicji by się poprawiły. Teraz, czy by się poprawiły tylko na chwilę, czy na dłużej, no to jest pytanie o to, jakby sobie ta nowa osoba na tym stanowisku radziła. No, ja odwołam się do przykładu z przeszłości, także Platformy Obywatelskiej, kiedy Donald Tusk w czternastym roku został szefem Rady Europejskiej, jego miejsce zajęła pani premier Kopacz. Na początku było zainteresowanie mediów i taki, taki, taki element właśnie czegoś, że jest jakieś nowe otwarcie i, i pewna nadzieja, która odbijała się w sondażach, a potem się okazało, że skończyło się jednak nie, myślę, że jednak nieco słabiej niż za rządów Donalda Tuska. Więc to, to co do, co do chwilowego efektu na pewno tego typu zmiana taki chwilowy efekt by dała. Czy dałaby efekt długofalowy dla naszej koalicji? Tego nie wiem. Jeśli pan pyta, kogo ze strony Platformy widziałbym jako, jako następcę, no to wydaje się, że jest tylko jeden kandydat i, i to jest Radosław Sikorski. Pytanie, dlaczego nie ma więcej kandydatów po stronie Platformy Obywatelskiej jakiego, jako największego członu tej koalicji, no ale to już jest pytanie raczej do pana premiera Donalda Tuska.
Jan Filip Libicki, senator P S L, był gościem poranka Radia Republika.
Zostawiamy
Kłaniam się,
Dziękujemy za rozmowę.
otwarte pytanie do Donalda Tuska.
miłego dnia, dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.